Z tej strony Tinky Winky. W dzisiejszym odcinku będziemy trollować Crafted.pl. Mam plan, żeby z naszą ekipą TSP znaleźć sobie spawn z czterech różnych stron. Będą to robili Tinky Winky, czyli ja, Dipsy, Lala i oczywiście po... No, więc ja sobie tutaj kopię diaksy. Potem sobie jeszcze pokopię trochę żelaza. No i wrócę chyba do Was, jak już będziemy razem jak będę razem z innymi teletubisiami, żeby się ładnie przygotować do tej operacji, naszego eksperymentu, projektu. No więc widzimy się za jakiś czas.
Tinky Winky.
Tinky Winky zarucha swoim pysznym trójkątem. Królik wbił na spawn.
Widzicie? Woda już jest. Woda już jest, ale jest tutaj. <laughs> Ludzie. Czy ja właśnie tutaj będę... <laughs> Jeszcze nie, ale... O Jezu, co? <laughs> Piękne to jest, piękne. Dupa krzycha. Zobaczmy, jak to tutaj będzie wyglądało. Ogólnie zastanawiam się... Co? Już spłynęła tu lawa? Jakim chujem? Nie wiem, aczkolwiek nie narzekam. Ty... O, spłynie tu? Poczekaj. Nie. Ten... Kurwa. Nie, dobra, nie spłynęła. Ja pierdolę, myślałem, że to już jest znowu. Nie, lawa spływa. O matulu. Tak jest. No, tak to na razie wygląda. Zobaczcie, tutaj jest ja ładnie tutaj rozlewam wodę i lawę. I to się tutaj tak ładnie ciągnie. Oh my god. Robię to już od, nie zapominam, 5 godzin. Dobra. No i co? No i płynie. Okej. Proszę bardzo, jesteśmy w spawnie. Okej. <laughs> Oh my god. To jest takie piękne. Resp jest już zalany. Trzykrotnie chyba już wodą zalany, teraz dopiero lawą. Oh yeah. Ej, ona chyba jednak tego pochłonie respa. Przecież nie, bo tutaj nie wleci chyba. Ale nie, zobaczmy. Oj, bekło się trochę. To i tak nie jest szybko bardzo, to jest resp. Tutaj jakby, o, teraz tutaj jestem, nie? To jedyne niby takie miejsce, które można się wydostać, to tutaj, chociaż teraz to zamienić w redstone, ale... No później też będzie całe zalane. Ja pierdzielę. O, jeszcze są tu jakieś takie bloki, które... Zobaczcie. Ma głos smoka. <laughs> Ojej. <laughs> Sztos. Pierwszej osoby tutaj widzimy teraz co się nie? <laughs> Głowa smoka, okej. No i wygląda następująco. Bądź to się rozleje wszędzie tam. Czyli teraz jak woda spłynie, to już nie będzie można się tutaj wydostać. Halo, halo, spokojnie. <laughs> Tuż to? No, ta lata.
Okej, chyba jest nieco zaskoczona tym, co się tu odbywało. O ja, okej. Holy shit, dobra. I zobaczmy. Płyń. Halo. Ej, no nie! Się bało. Czemu ten nie spłynął? Halo. To jeszcze tu oglądam, tutaj jest koniec. Tak już się jednak nie wydostanie z tego wyspa. To mi się podoba. To piękne. Patrzcie, tu się wylewa. Nice. Okej. No pewnie tak. <laughs> O shit. Gościu. <laughs> O nie, o nie. Ale zło. O nie. O. O my. Przykro mi, pan dziążka na graczu. Masz problem. <laughs> Shit. <clears throat> Okej, ludzie. Po pewnym czasie ogólnie mam taką taktykę, że <laughs> wszystko się tutaj jakby spalę. Ja sobie zabieram z różnymi dodatkami tutaj chwileczkę. Laguje strasznie, muszę tutaj sobie zmniejszyć render distance. O, widzieliście. Zbieramy sobie główki i różne rzeczy, które tutaj wypadną. Już mam gdzie mapki z tych tutaj tablic. Zobaczcie, takie sztukowe. Taka, tutaj taka. O, podkały przyjazdy. Pff, generator 5 minut. Nie cheat, nie mam za, nie działaj. <laughs> O, aby, uwa, jeżeli. Okej, ciekawe. Najbardziej, znaczy jak na razie najbardziej mi się to podoba.
Mm. <laughs> Pik, pik.
Ja sobie wezmę, schowam, bo nie chciałbym ich stracić. I robimy tak, crafting. Taką taktykę. Cyk. I robimy sobie beczkę. Jak się robi beczkę od... Tak. Nie, poczekaj, najpierw muszę zrobić to. Oj, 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 tak, tak. Tak, tak. C, czyli można. Kurde, dobra. Mam jeszcze głębiej? Tutaj. Dobra, tutaj przecież. O shit, dobra, czekaj, muszę, okej.
Więc mam nadzieję, że wam się nie spodobało i że tego nie lubicie i że jesteście na mnie źli. No, także do zobaczenia w następnych odcinkach zniszczenia serwera Crafted lub innych. Do zobaczenia.